Witam Was w nowym vlogu. Po świętach trochę się zrobiło mrozku. Ym, przyjechałam tutaj do Biedronki, do mojej starej Biedronki, bo słuchajcie, tą, którą mam koło siebie, to jest y, podobna śpiewka co z Rossmannem, więc przemiał ludzi, nie można spokojnie zrobić zakupów, a już mam płytę, więc mogę sobie ugotować moją ulubioną zupkę, więc przyjechałam tu po warzywa. Jadę dalej. Powiem Wam, że uwielbiam Warszawę właśnie tak poświąteczną, przed Nowym Rokiem. Słuchajcie, pusto na ulicach. Aż miło się mieszka w takim mieście, serio. Najlepiej w Warszawie jest właśnie między świętami a Nowym Rokiem. Uwielbiam po prostu. Można sobie pojechać, zrobić zakupy spokojnie. Żyć, nie umierać. Słuchajcie, dojechałam. Tak chciałam się jeszcze odezwać, bo słuchajcie, w radiu słyszałam, jeszcze wspomnę, że po prostu uwielbiam Warszawę między świętami a Nowym Rokiem, kiedy większość słoików, nikogo nie obrażając, wyjeżdża. I po prostu no, miasto wtedy jest takie, wiecie, do zniesienia po prostu. Nie to, że nie ma w ogóle samochodów, ale po prostu korków nie ma, w sklepach jest przyjemniej. No po prostu rewelacja i wracałam do domu nie stojąc w żadnym korku. Kupiłam co chciałam, idę zupę gotować i słuchajcie, w radiu tak usłyszałam, że coś tam mówią, że podsumujmy ten dwa tysiące dziewiętnasty i właśnie nie podsumowałam tego dwa tysiące dziewiętnastego roku, był fenomenalny pod każdym względem. Jeżeli zacznę od, że tak powiem, YouTube'a, wybiło mi ponad tysiąc subskrypcji, za co zawsze z głębi serca dziękuję. I mega się cieszę i jedyne, o co mogłabym prosić, to żebyście byli bardziej takimi, wiecie, aktywnymi widzami, bo mi nie chodzi o ilość, ale o jakość. Niech ja trafiam, nie wiem, do tych dziesięciu albo do tych dwudziestu, ale żeby była jakaś interakcja, wiecie, jakieś paluchy w górę albo komentarze, a wy tak mi tego, że tak powiem, skąpicie. I tego bym sobie życzyła, że mam nadzieję, że dwa tysiące dwudziesty rok e, jakoś was tak trochę odważy i, i będziecie bardziej, że tak powiem, aktywnymi widzami, a nie tylko biernymi widzami. E, w życiu, wow, z jednej pracy do drugiej pracy. Nie spodziewałam się, że wiecie, że będę pracowała w fabryce kosmetyków, że podołam, że poznam tą pracę, że poznam tylu ludzi, że Że się przeprowadzę, że wiecie, tyle rzeczy się wydarzyło, że naprawdę jakbym w jednym słowie miała powiedzieć, to był rok zmian. Rok zmian. Koniec roku wyhamowany gwałtownie, niespodziewanie i spodziewanie, bo jak ktoś z Was jest tutaj dłużej, to ja jak się już przeprowadziłam i wtedy ta fabryka już dalej była ode mnie, to ja już myślałam, że to też dużo zmieni, bo no wiecie, co innego jak macie pod nosem pracę, a co innego jak już trzeba dojeżdżać. No wszystko się, że tak powiem, trochę komplikowało, zmieniało, no ale zmiany właśnie. Jeżeli jakbym w jednym słowie miała nazwać rok dwa tysiące dziewiętnasty, to ja bym powiedziała, że to był rok zmian. E, wyhamował gwałtownie, bo myślałam, że do końca roku jeszcze popracuję w tej fabryce, szczerze Wam mówię. Myślałam, że jakoś e, uda mi się dobrnąć do końca roku, ale e, no niestety, wiecie, możemy coś planować, tak, a życie pokazuje nam, no i mm, każdy ma swoje limity. Mi ten limit się wcześniej skończył. Wyhamował ten rok, więc teraz mam takie wyciszenie, odprężenie, dojście do siebie, bo e, powiem Wam, że ta praca mm, bardzo mnie, że tak powiem, w jednym słowie odwodniła i słabo wpłynęła na moi, moje kondycje, takie zdrowie, ale wiecie, zdrowie w takim bardzo szerokim pojęciu. To myślę filmik na inny temat i w ogóle, bo, bo ja nie twierdzę, że ja bym tam dalej nie pracowała, jeżeli by te okoliczności były inne, ale widzę teraz, jak bardzo szybko takie zmiany zdrowotne poszły. Rozumiecie, że, że ja tego nie widziałam właśnie, bo często jesteśmy w biegu, pracujemy tutaj, to, a nie widzi, nie widzimy, dosłownie nie mamy czasu, żeby tak z boku na siebie popatrzeć i zobaczyć, że coś się dzieje nie tak. Dla mnie to bardzo było źle wpłynęło na moją zdrowie, figurę, w ogóle brak wody, to co Wam mówiłam, że tam nie można było się napić wody, że wiecie, hałas, że No, wiele czynników, które no, w dłuższej perspektywie, słuchajcie, nie służą zdrowiu. Można się do tego przyzwyczaić, można się uodpornić. Moim zdaniem można było tam pewne innowacje włożyć. Ja zresztą nawet mówiłam liderce, że, że tam, gdzie stały dwie, stały dwie maszyny, to przy jednej, gdzie pracowałyśmy, to żeby dojść do wody, to trzeba było zrobić wielkie kółko. A my nie dosyć, że nie miałyśmy czasu, żeby tak się napić, to jeszcze była daleka ta wo- daleko woda. I ja mówiłam właśnie, że żeby zrobić zbiornik tutaj koło maszyn, ale to wiecie, bo uważałam, że, że, że brakuje tej wody. I to w dłuższej perspektywie, a wiecie, pracowanie też przy etanolu, tak, przy perfumach, to jest, to się wydziela tam cały czas alkohol, więc nawadnianie, jakby oczyszczanie organizmu to jest bardzo istotna sprawa. I ja naprawdę widzę, jak teraz wróciłam już do picia wody, jak się zmienia, jak powoli, takie wiecie, moje ciało przestaje być takie napompowane. Dosłownie takie było napompowane. Mięśnie swoją drogą, tam wiecie, kondycja, ale to jest to, to, to zupełnie co innego. To takie, miałam czasami takie wręcz napuchniętą buzię, wiecie, jakby, nie wiem, jakby ktoś po przepiciu. Nie wiem, bo ja nigdy tego nie doświadczyłam, ale mam takie wrażenie, jak obserwuję pewnych ludzi, oni mają właśnie, jak piją dużo alkoholu, takie napuchnięte buzie. Także, yy, ale można by było to zmienić i tak dalej. Nie chcę narzekać i wspominać. Dziękuję za to wszystko, co się zdarzyło, bo to dużo mnie nauczyło, dużo mi pokazało. Zweryfikowało, słuchajcie, święta też zweryfikowały wszystkie koleżanki, znajomości. Wszystko to zweryfikowało. I to, co zawsze mówię, wiecie, praca to jest tylko praca. Najważniejsze jest to, co wy macie w środku, jak jesteście zbudowani, bo ludzie, słuchajcie, raz będą wam przyklaskiwać, a za chwilę się odwrócą. Ja i to zauważam na YouTubie, w życiu realnym, wirtualnym, to nie ma znaczenia tak naprawdę. To, co mamy w życiu wirtualnym, to przenosimy cząstkę siebie w to życie wirtualne i to też pewne odzwierciedlenia tego są. Więc ludzie będą la-, raz wam poklaskiwać, zaraz później będą się odwracać. Dlatego bardzo ważne jest to, co wam mówię, słuchać się siebie. Po prostu być swoim najlepszym przyjacielem. To zły pies.
Najważniejsze słuchać po prostu siebie i mieć zaufanie do siebie, słuchajcie, bo inni wam przyklasną, będą za wami, później za chwilę się odwrócą. Pewnie fajnie, jak macie przyjaciół, na których możecie liczyć, ale wiecie, zapominacie o tym przyjacielu, o sobie. Nikt was nie zna tak, jak wy siebie znacie. Nikt. Wasze najskrytsze marzenia, wasze potrzeby, nikt tego nie zna, tylko wy wiecie. I wewnętrzna rozmowa ze sobą, czego się chce, jak to wygląda, szczera taka, to jest klucz po prostu do, do robienia w życiu tego, co się chce. I serdecznie Wam polecam, tutaj gdzieś napiszę Wam tytuł filmu tego z Johnem Deppem, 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 <laughs> który gra profesora. I właśnie on tam mówi naprawdę znamienne słowa, takie proste słowa, ale myślę, że ten film właśnie jest tak fajnie nakręcony, że, że trafi do wszystkich, że dlaczego my wegetujemy, dlaczego tak naprawdę nie żyjemy, dlaczego boimy się żyć. Przecież nic nas nie ogranicza, tylko nasza głowa. Jeżeli czegoś myślicie, że nie możecie zrobić, to tylko wasza głowa to myśli. Tak bardzo się boimy tych zmian, a one są nieuniknione. Zmieniamy się codziennie. Codziennie. Dzisiaj, kiedy to kręcę, już nigdy nie będę tak wyglądać jak dzisiaj. Nie będę już młodsza. Ten dzień się skończy i był idealny. I tego Wam zawsze życzę. Żeby każdy dzień był, wiecie, zaczęty, skończony, tak jakbyście yy, tego chcieli. I żeby właśnie później nie żałować, bo wiecie co, nie żałuje się tego, co się zrobiło, bo to nie ma sensu, bo to są doświadczenia. Ludzie odchodzący z tego świata żałują tylko tego, czego nie zrobili. Bo to, co zrobili, to jest lekcja. Lekcja różna. Wiecie, to nie ma co oceniać, czy to było dobre, złe. Nie, to są lekcje doświadczenia. Najbardziej żałują tego, czego nie zrobili. Więc w dwa tysiące dwudziestym roku życzę Wam, żebyście zrobili to, o czym zawsze marzyliście, o czym chcieliście. I pamiętajcie o tym, że to się nie stanie z dnia na dzień, że po prostu pstryk, tylko po prostu próbujcie, idźcie w tą stronę, w którą chcecie iść. Bo to po dwóch krokach może się okazać, że to wcale tak naprawdę tego nie chcecie, tylko wam się tak wydawało i żyliście w marzeniach. Wiecie, bo jak się je zaczyna realizować, to później nagle Ej, to chyba w ogóle nie to. I wtedy odkrywa się inną drogę. I dlatego warto jest robić, działać. Wszystko jest w głowie, ale za głową, słuchajcie, działanie. Po prostu róbcie kroczki. Doświadczajcie, nie ma ograniczeń. Nie ma ograniczeń wiekowych. Każdy z nas ma tyle czasu, ile ma czasu, więc nieważne, ile mamy lat. Jeżeli ktoś mówi, że czegoś nie możesz zrobić, to widocznie on ma to ograniczenie w głowie, bo on by tego nie zrobił. A jeżeli ty czujesz, że zrobisz, to zrobisz. Zrobisz tyle, ile będziesz mógł, mogła, spróbujesz, żeby później wiedzieć, że spróbowałaś. To naprawdę dużo daje. Dobra, już się rozgadałam niemiłosiernie. Więc podsumując, dwa tysiące dziewiętnasty rok był zmienny, dużo zmian i był bardzo rozwojowy. Jestem ciekawa, jaki dla Was był ten dwa tysiące dziewiętnasty rok. Jakbyście mogli w jednym słowie albo w jednym zdaniu go określić, jaki był dla Was. A dwa tysiące dwudziesty rok, powiem Wam, że nie wiem, jaki będzie. Dosłownie nie wiem, jaki będzie. Zakończyły się pewne etapy. Wystopował ten dwa tysiące dziewiętnasty dla mnie. No a dwa tysiące dwudziesty, powiem trywialnie, najważniejsze, żeby był zdrowy, a dalej to czas pokaże. Po prostu trzeba iść i próbować nowych rzeczy, bo każdy rok to po prostu zmiana, to jakby nowe odliczanie, ale tak naprawdę każdy dzień jest nowym odliczaniem. Więc kończąc ten dwa tysiące dziewiętnasty rok, mówię dziękuję, to był rok pełen zmian i dużo mnie nauczył, bardzo dużo mnie nauczył. Więc już witam dwa tysiące dwudziesty rok, czego on mnie nauczy. Zobaczymy, przekonamy się. I wszystkiego najlepszego życzę Wam i pamiętajcie, żeby spełniać swoje marzenia. To, co macie w głowie, macie w sercu. Więc idźcie za tym. Próbujcie. Małe kroki. Nie od razu Rzym zbudowano, ale próbować warto, bo pod koniec każdego dnia, a dla mnie to tak naprawdę każdy dzień jest jakby końcem życia. Jak wstaje słońce, kładzie się. Później tylko się żałuje tego, czego się nie zrobiło. Bo to, co się zrobiło, to się zrobiło. Doświadczyło się czegoś, zrobiło się coś. Ale najsmutniej jest, kiedy się nie zrobiło.
Także jestem ciekawa, jaki dwa tysiące dziewiętnasty rok był dla Was w jednym słowie, w jednym zdaniu. A w dwa tysiące dwudziestym roku życzę Wam przede wszystkim zdrowia i tego, żebyście próbowali i słuchali siebie. Nie tych schematów, które mówią, że masz tyle lat, musisz to, musisz mo-. Nie, nic nie musisz. To twoja głowa myśli, że musisz. Nie. Wystarczy przestawić się na swoje myślenie, swoje pragnienia i iść za tym. Bo chyba w tym akurat życiu, myślę, nie ma nic piękniejszego, jak po prostu robienie z-, coś zgodnie ze sobą. Tak. Także słuchajcie, jadę, więc niech ten dwa tysiące dwudziesty rok będzie taki, jaki sobie życzycie. I pamiętajcie, że to jest tylko nowe odliczanie, bo ludzie lubią tak coś kończyć, zaczynać, ale tak naprawdę to nieważne, czy to jest nowy rok, czy to jest jeszcze stary rok, bo każdy dzień jest nową nadzieją. Jest nową nadzieją na to, że możecie zawsze zacząć, zawsze zrobić, zawsze spróbować. I nie ma za późno, i nie ma, że nie możecie. Wszystko możecie, wszystko możecie. Tylko zapytajcie się siebie, co chcecie, wiecie, bo to też ktoś tam powie, no a ja bym chciał to, a tego nie mogę, tak, bo już jestem za stara albo, nie wiem, baletnicą być. Jeżeli chcesz bardzo być baletnicą, to możesz zapisać się na zajęcia z baletu. Jest taniec jazzowy, bardzo jest zbliżony do baletu. W każdym wieku to można robić. To jest rozciąganie, stretching. Ja nie widzę w tym problemu. Problem jest w głowie. Także słuchajcie, każdy dzień jest dobry do tego, żeby zacząć iść w kierunku tego, czego chcemy po prostu. Więc wszystkiego najlepszego w tym dwa tysiące dwudziestym roku i niech się nam wszystkim wiedzie. Dziękuję, że jesteście ze mną i no właśnie, ja tylko mam do Was też prośbę jedną, żebyście byli bardziej aktywni, żebyście dali mi bardziej znać, że jesteście.
Ale to i tak jest zawsze wasz wybór, co chcecie wybrać. Czy być biernymi widzami, czy dać znać, że jesteście. Bo wiecie, to fajnie wiedzieć po prostu, bo nawet jak się wam nie podoba filmik, a oglądacie, to jeżeli ja nie mam sygnału, tak, nie mam łapki w dół albo nie napiszecie czegoś, to ja tego nie wiem. A wiecie, no żeby mieć jakąś komunikację, albo czy wam się podoba, to też nie wiem, tak, no muszę mieć jakiś odzew. A tego nie mam, a chciałabym mieć więcej odzewu od was. To jest, są takie moje życzenia odnośnie YouTube'a, a poza tym to zdrowie jest najważniejsze, słuchajcie, bo reszta przyjdzie. Jak idę za głosem serca, to ona przyjdzie i gwarantuję wam, że wam też przyjdzie. Tylko trzeba siebie słuchać, ale tak, wiecie, nie tak słuchać, słuchać. Zrobić poważną rozmowę. I może się okazać, że ten wewnętrzny dzieciak nie będzie chciał z wami od razu rozmawiać. Jeżeli olewaliście go dłuższy czas, to on nie będzie, nie wyskoczy tak z hura. Nad tym trzeba popracować. Bo zawsze można z nim pogadać i po prostu nie poddawajcie się. Nigdy. Jadę, widzimy się niedługo w następnym i wszystkiego, jak to się dawniej mówiło, do siego dwa tysiące dwudziestego. Tak, przepijmy to kawą. Co byście chcieli zrealizować w tym dwa tysiące dwudziestym roku? I pamiętajcie, że takie postanowienia to są fajne, noworoczne, ale bo one może tak, wiecie, nadają kurs jakby, ale myślę, że tak się mówi, a, że, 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 że nie warto robić takich postanowień i ten. Myślę, że takich skrupulatnych i ten to nie warto, ale jak macie jakieś marzenia, to warto po prostu iść w tym kierunku po prostu, że w tym roku spróbuję tego, tak? A to, że tego nie spróbujecie, to może spróbujecie czegoś innego, wiecie. To, co jedno marzenie prowadzi do innego, a czasami to marzenie nie staje się marzeniem, więc warto po prostu działać. Nie przestawajcie na myśleniu, tylko działaniu. To razem, to jest siła taka, wiecie, jeżeli coś macie w głowie, to oznacza, że możecie to zrobić. Tylko tutaj wchodzi w gra. Jeżeli macie w głowie, że nie możecie, to nie możecie. To wtedy musicie szukać, dlaczego nie możecie, co was powstrzymuje.
Najczęściej to będą schematy, to będą inni ludzie, otoczenie, że inni tak nie robią. Dla mnie to zawsze jest bodźcem, <laughs> powiem Wam. Właśnie inni nie robią, to ja to zrobię, bo ja jestem takim buntownikiem. Ale w, u większości ludzi zauważam, że po prostu, no bo, no bo tak inni nie robią. A ja się wtedy pytam zawsze, no właśnie, no i dlatego ja robię. Dobra, bo bym wieczność tu gadała. Trzymajcie się zdrowo, widzimy się niedługo w następnym i do siego dwa tysiące dwudziestego.